Czy w rzeczywistości funt brytyjski zawala się do wszystkiego, tak jak się mówi na świecie? Czy w rzeczywistości funt brytyjski stanie się lokalną walutą, tak jak polski złoty, tak jak korona szwedzka, czy korona czeska? Czy właśnie do tego dojdzie, czy już właśnie do tego dochodzi? Szanowni Państwo, ludzie dalej myślą, że wiele walut trzyma wartość, a zupełność jest zupełnie inna. Zupełność jest zupełnie inna. Szanowni Państwo, oczywiście tutaj sobie troszeczkę śmieszkuję, ale teraz przejdźmy do konkretów. Mówmy sobie wprost. Wielka Brytania w danym momencie ma bardzo, bardzo złe parametry. Bardzo złe parametry i te parametry nie wyszły wczoraj. Te parametry ciągną się za Wielką Brytanią i za funtem brytyjskim od dziesięcioleci. Oczywiście dopiero mamy internet właściwie w takim naparciu, jakim mamy od dziesięciu lat, piętnastu lat, dwudziestu lat. Dopiero dwadzieścia lat temu internet zaczął hulać na całego, a dzisiaj to już hula na całego. Tak więc właściwie dopiero przez ostatnie dwadzieścia lat napór informacji, wiadomości, tych takich prawdziwych, opartych na faktach i na matematyce, bo tutaj wszystko pokazujemy na faktach, na matematyce, na danych empirycznych, prawda? Tutaj nic nie wymyślamy, to nie są żadne opinie, tylko zwykłe, twarde dane, szanowni państwo, abyśmy wiedzieli w rzeczywistości, co się dzieje z różnymi aktywami, z różnymi gospodarkami, abyśmy mogli pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, a nawet trzydzieści lat wcześniej e, zabezpieczyć się przed tym, prawda? Bo jeżeli mamy sytuację, w której mamy dzisiaj człowieka, który ma czterdzieści lat i on mieszka w Wielkiej Brytanii, jest to na przykład Polak, i ten Polak mieszka w tej Wielkiej Brytanii, ma czterdzieści lat, no to przed nim jeszcze jest kupa życia. E, na przykład do jeszcze siedemdziesiątego roku życia. I, ale mało ludzi sobie zdaje sprawę, że ten człowiek, mimo tego, że już ma czterdzieści lat, mimo tego, że mógł przyjechać do Wielkiej Brytanii na przykład dwadzieścia dwa lata temu i wypracował sobie już dwadzieścia dwa lata od osiemnastego roku życia do czterdziestego roku życia pracy, no ale dopiero emeryturę dostanie w dzisiejszym wieku emerytalnym sześćdziesiąt osiem lat, czyli jeszcze musi pracować dwadzieścia osiem lat, aby dostać brytyjską emeryturę, jeżeli tego wieku nie przeniosą na przykład na sześćdziesiąty dziewiąty rok życia czy siedemdziesiąty rok życia, czyli będzie musieć pracować jeszcze trzydzieści lat, więc razem taka osoba przepracuje aż pięćdziesiąt dwa lata, aby dostać tą nędzną emeryturę brytyjską, która jest nędzna nie dlatego, bo ja tak ją nazywam, ona po prostu jest nędzna z takiego powodu, że jest bardzo późno, w bardzo późnym wieku, z drugiego powodu, że no, emerytury w Hiszpanii czy we Włoszech czy w Niemczech są zbliżone do tych właśnie emerytur brytyjskich. Co więcej, bardzo dużo Polaków ma nawet wyższe emerytury niż w Wielkiej Brytanii. A jak się doda fakt, że wielu Polaków dostaje tą emeryturę znacznie szybciej niż w Wielkiej Brytanii, Bo w Wielkiej Brytanii wiek emerytalny sześćdziesiąt osiem, zaraz wszyscy będą sześćdziesiąt siedem, potem sześćdziesiąt osiem. Jeżeli doliczymy Polkom i Polakom to fakt, że oni otrzymują, Polki otrzymują już w wieku sześćdziesięciu lat emeryturę, no to jeszcze większa liczba tych Polaków mieszkających w Polsce no, zwyczajnie ma wyższe emerytury niż Brytyjczycy. Oczywiście nie aż tak dużo, no bo nasza minimalna emerytura w Polsce jest prawie trzy razy mniejsza, tam jest prawie trzy razy wyższa, to jest trzysta procent, szanowni Państwo, różnicy. To jest trzysta procent różnicy, no ale znaczna część tych polskich emerytur właśnie już tak wygląda. Jednak powracając do funta brytyjskiego, co się dzieje w danym momencie w, z funtem brytyjskim. Przede wszystkim patrząc na funta brytyjskiego, to musimy zrozumieć, że przecież Brytyjczycy obniżyli swoje oprocentowanie. Cóż to oznacza? No, że funt brytyjski teoretycznie mógłby tracić wartość, co więcej, za funta brytyjskiego dostaniemy mniej w banku, więc jest jeszcze mniej wartościowy, bo gdy oprocentowanie maleje, to teoretycznie waluta tanieje. Gdy oprocentowanie maleje, to teoretycznie prędzej czy później ceny rosną, inflacja czy, czyli e, rośnie, e, przyspiesza, czyli ten funt jest jeszcze mniej warty wobec e, nie dość, że oprocentowania, które możemy dostać w banku, ale także do cen żywności i wszystkich innych cen, cen innych walut. Tak więc to właśnie się dzieje, że w Wielkiej Brytanii w danym momencie obniżają oprocentowanie. Mimo tego, że obniżają oprocentowanie, to i tak mają wyższe oprocentowanie, proszę sobie wyobrazić, od y, korony czeskiej. I jest to niesamowite, bo to pokazuje, jak Czesi są w stanie prowadzić swoją gospodarkę, że nawet są w stanie obniżyć oprocentowanie niżej niż Brytyjczycy o pół procenta, bo Czesi mają cztery i pół, strefa euro to cztery dwadzieścia pięć, więc to naprawdę jest poważna sprawa. Jednak przejdźmy do konkretów liczb, szanowni państwo, bo we wszystkich filmach, które robię w dobrej wierze, podajemy liczby i rozmawiamy o liczbach, nie rozmawiamy o widzimisię. Oczywiście są też jakieś moje takie opinie i prognozy, no ale ja wtedy mówię, że to są opinie, prognozy, prawda? Pamiętajmy o tym, że to jest wszystko wideo edukacyjno-informacyjne. Pamiętajmy o tym, szanowni państwo, nie namawiam nikogo do kupowania, sprzedawania funtów, robienia czegokolwiek ze swoimi pieniędzmi. Pamiętajmy, że na samym końcu to ty stracisz, a nie ja, prawda? Ale to ty też zyskasz. No a jak zyskasz, to się nie podzielisz. Tak więc, szanowni państwo, jedziemy z tematem. Proszę zobaczyć. I standardowo zaczniemy, szanowni państwo, do sprawdzenia, do analizy funta brytyjskiego. Standardowo zaczniemy od franka szwajcarskiego. Ja to już pokazywałem, ludzie nie dowierzają, gdy pokazuję tego franka szwajcarskiego. No i tutaj mamy franka szwajcarskiego. E, proszę sobie wyobrazić, tu mamy franka szwajcarskiego. No i z tym frankiem szwajcarskim mamy tak, że proszę zobaczyć, świecowy frank szwajcarski, szanowni państwo, milion funtów brytyjskich w siedemdziesiątym czwartym roku wynosiło sześć i pół miliona franków szwajcarskich, nawet trochę więcej.
Jednak proszę zobaczyć, co się stało. Spadł ten funt. jeden milion franków, jeden milion funtów brytyjskich zaczął spadać i już nie kosztuje, szanowni państwo, sześć przecinek sześć miliona franków, a już tylko kosztuje jeden milion franków, czyli jeden do jednego. Tak funt brytyjski stracił. Proszę zobaczyć, jak spadał. Z sześć przecinek sześć na sześć, proszę bardzo, na pięć, proszę bardzo, na cztery, na trzy, na dwa, na jeden, szanowni państwo, proszę bardzo, na dwa, na półtora, jeden dziewięćdziesiąt, widzicie, patrzcie, jed boom, prawda? No, funt brytyjski jeden do jednego. To troszeczkę sytuacja funta brytyjskiego i sytuacja franka szwajcarskiego, można by powiedzieć, jest podobna, byłaby, jest podobna dla złotówki, gdyby złotówka z sześciu złotych czy z siedmiu złotych umocniła się do funta brytyjskiego jeden do jednego, czyli za funta brytyjskiego płaciliby złotówkę. Jednego funta, tak? Czyli tysiąc funtów brytyjskich to by był tysiąc złotych. I do tego może dojść. Ja wiem, że ludzie się dziwią, jak to jest możliwe, ale ja ciągle przypominam. Szanowni Państwo, proszę, proszę zobaczyć, do franka szwajcarskiego spadło z sześć i pół na jeden. Koniec, kropka. Kiedyś funt kosztował sześć przecinek sześć franka, dzisiaj funt kosztuje jeden frank. Tak jakby kiedyś funt kosztował siedem złotych i kosztował, potem spadł do czterech, przed chwilą sześć, teraz znowu pięć. Tak jakby spadł potem, następnie jakby spadł w następnych latach cztery, trzy, dwa, jeden. Tak się stało z frankiem szwajcarskim, szanowni państwo. Eee, proszę bardzo, tu mamy G B P P L N, G B P P L N, G B P P L N, no i widzimy, prawda, że kiedyś funt kosztował siedem złotych, nawet chwilę kiedyś tam kosztował osiem złotych, ale to na innym wykresie ten nie pokazany. No i widzimy, że spada bum, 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 prawda? Istnieje możliwość, że za dziesięć, piętnaście lat, dwadzieścia lat naprawdę funt brytyjski będzie kosztował dwa złote albo złotówkę. Jeżeli tak się stało do franka szwajcarskiego, no to tak się stało. Oczywiście może przez nas znowu przejść coś bardzo złego, tak jak przechodziło to bardzo często przez, y, wcześniejsze kilkaset lat. No ale to już jest druga sprawa. Jak na razie trzymamy się mocno i się nie dajemy.
Za chwilę zapraszam na drugą część tego materiału, ale aby nie ominąć tego materiału, zasubskrybuj i kliknij dzwoneczek notyfikacyjny, dzięki czemu YouTube powiadomi Cię tak szybko, jak jest to możliwe, o najnowszej drugiej części tego materiału. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce. Cześć!